son, ja jestem Bolek, a to jest konto KW7 Studio. Nagrałem dla was film, w którym otwieram 5 paczek za 7,5 tysiąca i mam nadzieję, że trafię coś ciekawego. Zapraszam. It. Quick like one that dirt on the side And I'm now surviving, and now I provide it Provide it, provide it, provide it <laughs> Quick like one that dirt on the side And I'm now servicing and now I provide it Provide it Podsumowując, nie trafiłem nic ciekawego, zresztą tak jak zwykle, może następnym razem się uda. Dzięki za obejrzenie, pozdrawiam, piąteczka.